Pan potrafi to jakoś wytłumaczyć, co tam, co nam szwankowało?
No pierwsza sprawa, która być może trochę zaskoczyła naszych graczy, to była zmiana ustawienia defensywy drużyny Słowenii. W pierwszej połowie grali trzy dwa jeden z daleko wysuniętym Luką Zwiżejem. W drugiej połowie w tym sektorze centralnym stanęło dwóch wysokich graczy. Utrudniło to zdecydowanie funkcjonowanie Bartkowi Jureckiemu, z którym dosyć dobrze nasi gracze współpracowali. Utrudniło to trochę sytuację Bartkowi Jaszce, który miał zdecydowanie mniej miejsca do przeprowadzenia swoich akcji indywidualnych. A ponieważ i po lewej stronie, i po prawej stronie na pozycjach bocznych rozgrywających w naszym ataku brakowało skuteczności przy rzutach z drugiej linii, raptem okazało się, że mamy ogromne kłopoty ze zdobywaniem bramek, biorąc pod uwagę fakt, że skrzydła nie funkcjonowały tak, jak powinny funkcjonować, no ale to w pierwszej połowie też było dosyć widoczne. I ta zmiana defensywy trochę zdezorganizowała nam sposób działania, na pewno, ale najbardziej zdezorganizował nam sposób działania Primož Prost w bramce, bo nawet w sytuacjach, kiedy naszym zawodnikom udawało się wywalczyć dobre pozycje rzutowe, no bramkarz okazywał się rywalem nie do pokonania. No i najsmutniejsze było to, że nawet nie najlepiej grający zespół Polski, no bo ta druga połowa nam się wyraźnie nie udała, po doskonałej pierwszej, bo to trzeba przyznać, że w pierwszej połowie nasz zespół grał fantastycznie, w drugiej nie, zdecydowanie słabiej i w sytuacji, kiedy wszystko wskazywało na to, że przegramy ten mecz, stworzyła się szansa, żeby przynajmniej zremisować, a kto wie, czy nie wygrać. Tylko trzeba było pokonać właśnie słoweńskiego bramkarza w trzech prostych sytuacjach, w tym jednym karnym. Nie udało nam się trzy razy zdobyć bramki w sytuacji sam na sam z bramkarzem, no i doprowadziło to do e, przegranej polskiego zespołu, a tak jak mówię, w samej końcówce te sytuacje były i, i niestety, tak jak mówię, no, na początku e, wszystko funkcjonowało tak jak trzeba, bo Słoweńcy nie zagrali e, ani jednego szybkiego ataku, nie funkcjonowały skrzydła słoweńskie, Sławek świetnie obronił cztery rzuty Gajicza. No i wszystko było tak jak trzeba i raptem ta zupełna transformacja polskiej drużyny w drugiej połowie, która, którą próbujemy sobie wytłumaczyć. Ja też przed chwilą próbowałem sobie wytłumaczyć, no ale jest to, jest to bardzo dziwne i po prostu bardzo szkoda, bo naprawdę nie był to mecz poza naszym zasięgiem, a wprost przeciwnie, był to mecz, w którym po pierwszej połowie byliśmy zdecydowanie wiodącym zespołem.
Chłopaki sami mówili, że Primož Prost, on jakiś cudów w tej bramce to on nie wyczyniał, bo on robił pajacyka, a my po prostu w niego trafialiśmy.
To tak łatwo powiedzieć, robił pajacyka, ale jest to taki bardzo tempowy bramkarz, reagujący bardzo dynamicznie i bardzo szybko w sytuacji rzutów. Jest to tak zwany Bramkarz, któremu trzeba rzucić piłkę w drugie tempo, trzeba poprzedzić rzut zwodem, trzeba e, zmienić rytm w momencie rzutu i wtedy e, ten gracz broni słabiej. Polacy jakby zapomnieli o tej sytuacji i rzucali bardzo rytmicznie, tempowo i właśnie te jego dynamiczne zachowania w bramce okazywały się bardzo skuteczne, ale nikt nie wpadł na pomysł na to, żeby najpierw zrobić zamach, żeby wykonać przyruch, który zmusi bramkarza do reakcji i potem można dopiero swobodnie rzucić w odkryte miejsce. Rzucali Polacy zbyt łatwo i zbyt mm, przewidująco, zbyt naiwnie, e, jak na tej klasy zawodnika. A dodatkowo Primož Proč jest to gracz, który wielokrotnie w Montpellier udowadniał w swoim klubie, że jak złapie odpowiedni rytm, to jest zawodnikiem naprawdę najwyższej klasy europejskiej. Natomiast jak nie złapie tego rytmu od początku meczu, był zmieniany, bo okazywało się, że właśnie brakuje jakby pomysłu na inny sposób grania. No ale akurat wczoraj Polacy rzucali tak, w taki sposób, który odpowiada temu zawodnikowi. A co bardziej dziwne, to fakt, że w zasadzie od kilku miesięcy ten zawodnik nie gra. Bo zamieszany w tą słynną aferę korupcyjną w Montpellier, jest jeszcze zawodnikiem tej drużyny, ale z różnych przyczyn został odsunięty od składu. I e, no, przyjeżdża na Mistrzostwa Świata i okazuje się, że broni w taki sposób, który jest decydujący o sukcesie swojego zespołu, na nieszczęście dla reprezentacji Polski.
Jak pan myśli, jakie mamy szanse z Serbią, która wydaje się zespołem no, mocniejszym trochę od Słoweńców?
Trudno powiedzieć. Zastanawiam się, bo ku zaskoczeniu wszystkich Słoweńcy zdobyli szesnaście bramek rzutami z pozycji bocznych rozgrywających.
W tym ten wynalazek z numerem dwadzieścia pięć, którego nazwiska jeszcze się nie wszyscy nauczyli.
No jest to zawodnik, który jeszcze dwa tygodnie temu grał w młodzieżowej reprezentacji Słowenii w eliminacjach, które toczyły się w różnych państwach Europy do Mistrzostw Świata w kategoriach młodzieżowych w roczniku dziewięć dwa. W związku z kontuzją Szpilera, podstawowego lewego rozgrywającego w drużynie Słowenii, dojechał ten młody człowiek na Mistrzostwa Świata i okazało się, że bez żadnych kompleksów na jedenaście rzutów zdobył osiem bramek, zaskakując zupełnie i polską defensywę, i Sławka, który też kilkakrotnie nie poradził sobie z rzutami. Ale mówiliśmy o Serbii. Skoro Słowenia zdobywa tak dużo bramek rzutami z drugiej linii, bo i Doleniec z jednej strony na pozycji prawego rozgrywającego też zdobył osiem bramek, to przecież doskonale wiemy, że Tak w cudzysłowie, siła ognia i siła rażenia rzutem z daleka w drużynie Serbii jest no, nieporównywalnie większa niż w Słowenii, bo przecież każdy z graczy serbskich potrafi z dużą swobodą zdobywać bramki z daleka. To jest ich największa siła. No i zadaję sobie pytanie, skoro mieliśmy tak poważne kłopoty z powstrzymaniem tych rzucających z drugiej linii, grając przeciwko Słowenii, jak to będzie z zespołem Serbii, gdzie przecież obojętnie który z tych rozgrywających znajdzie się na boisku, każdy spoza linii przerywanej zdobywa bramki. I tu będzie chyba największy problem naszej reprezentacji, jak zareagować i jak przeciwstawić się tej sile ognia z daleka, bo osamotniony Sławek nie zawsze będzie mógł sobie poradzić. Jeżeli powstrzymamy zawodników drugiej linii w drużynie Serbii, być może poradzimy sobie z przeciwnikiem. Jeżeli rzucą nam znowu szesnaście czy osiemnaście bramek z drugiej linii, będzie bardzo trudno.